Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Właśnie zakończyłem poranną część pleneru. Niestety niebo wyczyściło się, jest taką niebieską blachą. No bo co tutaj dużo mówić. W fotografii krajobrazowej istotnym elementem jest fakt, że non-stop przeżywamy różnego rodzaju przygody. No i właśnie o tej przygodzie chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Ale nim to zrobię, to zacznę po prostu od swojego śniadania, bo wyruszyłem z domu w środku nocy. Wiadomo, że teraz jeszcze wbrew pozorom to, co się dzieje dookoła, to nie jest wiosna, bo jest to koniec stycznia, ale dzisiaj ma być jakieś chyba 8, czy tam 9, czy nawet 10 stopni. Na plusie, żeby nie było wątpliwości. Dobra, to ja zjem śniadanie i zaraz będę Wam opowiadał o przygodzie. Moje śniadanko to musli, jogurcik, jakaś kawa. To, co tutaj widzicie, to jest rzecz jasna latarka, czołówka, która przydała mi się podczas porannej wędrówki, no bo trzeba było po prostu dojść spory kawałek z miejsca, do którego musiałem dojechać samochodem, czy też mogłem dojechać samochodem, a potem po prostu najzwyczajniej w świecie musiałem zabrać się za nocną wędrówkę. No i po to, żeby nie zrobić sobie krzywdy, to dobrze jest używać jakiejś latarki, czy też właśnie takiej czołówki. Ja mam taką zwykłą czołówkę, nie jest to jakaś tam magiczna czołówka. Chyba kupiłem ją kiedyś w Decathlonie, tak mi się wydaje. Istotne z mego punktu widzenia jest to, że jest ładowana na USB-C. W związku z tym podłączam ją na przykład do ładowarki w samochodzie, zresztą tak jak kilka innych elementów, chociażby kilka akumulatorów, które też są ładowane przez USB-C, no i wtedy można je podładować w czasie podróży. Nie uznałem, że to jeszcze jest wiosenny sezon, zatem nie zabrałem ze sobą swojego magicznego stoliczka, który towarzyszy mi podczas letnich wypraw, dlatego skorzystam po prostu z dachu mego auta, które będzie stoliczkiem. Patrzę, co tam jest takiego białego, czyżby to już bocian? Myślę, że bardzo bym się mocno zdziwił. Żurawie to słyszycie non-stop, prawda? Jest tutaj ich cała masa.
Trochę gęsi. Przed chwileczką też przyleciały łabędzie. Teraz też gdzieś łabędź leci, słyszę go. Widzę, że nie tylko ja jem tutaj śniadanie, ale sądząc po piórach, to też jakiś drapieżnik skonsumował tutaj swój posiłek. Ale chciałem Wam opowiedzieć o roli przygody w fotografii. Myślę, że zajmuję się tak długo fotografią właśnie dlatego, że każdy plener to jest praktycznie rzecz biorąc inna przygoda. Po pierwsze, jeżeli nawet operujemy w naszej okolicy, to mamy szansę na nieustanne odkrywanie nowych miejsc. I myślę, że to poznawanie nowego jest jednym z najważniejszych elementów mojej pasji fotografowania. Nawet tutaj, gdzie operuję obecnie, gdzie dziś fotografuję, czyli w Dolinie Narwi, wszystko zmienia się wraz z każdym zakolem rzeki. Przyjeżdżam tutaj przecież od wielu lat, ale kiedy obserwuję te miejsca w odmiennym świetle, o innych porach roku, to nagle zauważam, że są zupełnie innymi miejscami. Myślę, że takim drugim niezwykle ważnym aspektem fotograficznej przygody jest doznawanie natury. Przecież teraz przebywam sam w okolicy, w której poza mną nie ma nikogo. Nikt się jeszcze nie wybrał na poranne fotografowanie w Dolinie Narwi poza mną. I mogę doznawać ciszy, spokoju. Mogę obserwować przyrodę. Natomiast przebywanie w owym kontakcie z naturą, nieustanne doznawanie tego wszystkiego, co wielu osobom na świecie nie jest dane i możliwość kontaktu z naturą bardzo, bardzo mocno doceniam. No dobra, czas ruszać. Nowe przygody czekają. Nowe miejsca na odkrycia też czekają. Tam dalej będę szukał nowych miejsc do fotografowania. Jako że światło jest fatalne, na niebie nie ma ani jednej chmury, zatem nie ma sensu czaić się na jakiekolwiek zdjęcia. Wykorzystam ten czas więc na sprawdzanie różnego rodzaju punktów, które być może w przyszłości wykorzystam ku temu, żeby zrobić tutaj po prostu fantastyczne <laughs> zdjęcia. No jak widzicie, trzeba się wytłuc po to, żeby dotrzeć do tych miejsc. Zapewne gdzieś tam dojadę samochodem, resztę przejdę pieszo. Jest tutaj ładne, samotne drzewo, no ale niestety Problem będzie chyba podwójny, bo patrzę, że po pierwsze nie ma tutaj dobrego dojścia do wody, a chciałbym sfotografować to piękne drzewo z taflą wody. A po drugie, coś mi się wydaje, że o tej porze roku to wschód słońca będzie tak dokładnie za jakąś wielką wieżą, która jest tam na horyzoncie. Jak więc widzicie, non-stop jakieś problemy powstają tutaj, jeżeli chodzi o dobry kadr. Dlatego rekonesans po prostu jest bardzo ważny, jest istotny, bo po pierwsze można znaleźć dobre miejsce, po drugie zobaczyć, jak to miejsce rzeczywiście wygląda, po trzecie przyjrzeć się ewentualnym niebezpieczeństwom. Też trzeba nad brzegiem uważać, sporo jest różnych jam. One są bardzo często wygrzebane przez bobry. Każda wyprawa to jest przełamanie monotonii, ponieważ każde miejsce wygląda absolutnie odmiennie i w każdym możemy znaleźć coś niezwykle fascynującego, co będzie tematem naszego kolejnego zdjęcia. Jest końcówka stycznia, a w Narwi jest potwornie mało wody. Słuchajcie, to jest stan mniej więcej lipiec, sierpień, a jest przecież koniec stycznia. Ta woda powinna być mniej więcej obecnie mi po pas, tak? Gdzieś tutaj. Czyli mamy 2,5 metra poniżej normalnego zimowego poziomu wody. Czyli w tym roku prawdopodobnie rozlewisk tak charakterystycznych dla Doliny Narwi i Biebrzy raczej nie będzie. Przechodzę sobie z miejsca na miejsce. Korzystam tutaj z aplikacji Photopills. No, tak, oczywiście nic nie widać, bo po co ma być cokolwiek widać, tak? No i patrzę, gdzie też mogą być punkty, w których wzejdzie słońce. I czy też jest jakiś ciekawy plan podczas fotografowania w Dolinie Narwi. Staram się połączyć ze sobą kilka, moim zdaniem, bardzo ważnych elementów, czyli wieloplanowość plus do tego to, co jest elementem charakterystycznym dla tego miejsca, czyli woda. No i takie cele przed sobą stawiam, jeżeli chodzi o poszukiwanie miejsc do fotografowania. No i też pojawiają się już chmury, co jest dosyć ważne z mojego punktu widzenia, ponieważ mam przed sobą jeszcze istotne zadanie do spełnienia, szczególnie powiązane jest ono z zachodem słońca, ale nie będę Wam opowiadać wcześniej, ponieważ mam nadzieję, że uda mi się po prostu to zademonstrować, pokazać. Pokażę Wam, jak planowanie być może przynieść dobre efekty. Żebym tylko nie zapomniał, że to, co chcę sfotografować jako zachód słońca, jest po drugiej stronie rzeki, a to oznacza, że muszę przejechać spory kawałek. Tak normalnie to bym przejechał przez most, który jest tam opodal, czyli most w Bronowie, ale on jest teraz w remoncie, jest mostem zamkniętym i z kilkuset metrów zrobi mi się objazd o długości kilku kilometrów. Tutaj nad brzegiem Narwi jest właśnie dużo zapadlisk, tak jak przed chwileczką Wam pokazywałem. Jest dużo też dziur, które zostały wygrzebane przez bobry, ale nie tylko, woda podmywa brzeg, dlatego znacznie wcześniej trzeba przyjechać, wszystko sprawdzić, zobaczyć, aby się potem po prostu nie władować w jakieś problemy, ponieważ niezwykle łatwo jest tutaj, po prostu przyjeżdżając bez przygotowania, spowodować jakiś wypadek. I to nie mówię tutaj o jakimś lekkiej wywrotce, tylko po prostu bardzo łatwo jest tutaj wpaść do wody. Sam kilka razy miałem takie przygody, że podczas porannego fotografowania niestety w miejscach, które wydawały mi się z pozoru bardzo przeze mnie znane, powstał jakiś nowy dół, nowa dziura i po prostu skąpałem się w wodzie. Jeszcze pół biedy, jeżeli to wszystko odbywa się latem. Natomiast zdarzyło mi się, że wpadłem do wody podczas ujemnej temperatury. No i wówczas szybko trzeba uciekać do samochodu, a potem jeszcze szybciej trzeba znaleźć się w domu. No, zbliżam się gdzieś do kolonii żurawi. Słychać ich głosy. A tutaj mam znowu szansę na ewentualnie ciekawy temat, bo patrzę, że zakole rzeki jest tak ukształtowane, że tam płynie główny nurt, a tutaj z tej strony mam dosyć takie mocne wypłaszczenie, co zmniejsza ryzyko fotografowania ze skarpy tuż nad wodą, bo wszystkie skarpy niosą ze sobą zawsze owo niebezpieczeństwo, że jest to już miejsce podmyte przez ten główny nurt. Tam po drugiej stronie są właśnie takie zwaliska.
No tutaj mam to samotne drzewo po drugiej stronie i za chwilę zobaczę, czy nie da się jakoś tak ustawić przyszłego kadru, że opa, opa, że można by było je umieścić właśnie w kadrze ze wschodzącym słońcem. Ładnie to wygląda. Tutaj też dojście jest dosyć proste. Nie ma skarpy, chociaż woda jest od razu też głęboka. No i teraz trzeba dokonać pomiarów, czyli wykorzystać aplikację, czyli Photopills i zobaczyć, co się da tutaj zmontować. O, dalej jest jeszcze większe wypłaszczenie, zatem przejdę troszeczkę dalej po to, żeby zobaczyć, czy tutaj nie da się po prostu wygodniej w przyszłości fotografować. A tak przy okazji, jeśli chcesz coraz lepiej fotografować, polecam swoje kursy fotografii w formie filmu wideo. Przygotowałem kilka takich kursów. Znajdziesz tu kurs podstaw fotografii, bardzo rozbudowany kurs w nowej wersji. Zawiera ponad 17 godzin rewelacyjnych praktycznych porad i przeprowadzi cię krok po kroku przez arkana fotografii. W oparciu o moje doświadczenia przygotowałem też kurs podstaw fotografii makro, kurs fotografii krajobrazowej, podróżniczej i portretowej oraz podstaw edycji zdjęć w programie Lightroom. Szczególnie polecam pakiety. Kupując zestaw kilku moich kursów, już na starcie oszczędzasz nawet do 1000 zł. Link do strony z moimi kursami w formie filmu wideo znajdziesz w opisie pod tym filmem. Zatem do aplikacji, aplikacja w dłoń, ciach, ustawmy sobie, jak to może wyglądać. Szast prast, słoneczko jest tam, czyli wschód słońca jest idealnie za owym drzewem. No to rzeczywiście niegłupio to wygląda. Gdzieś powinien być rzeczywiście za tymi drzewami wschód słońca. Tam jest taki nieszczęsny maszt, który dominuje nad całością doliny. Ale cóż tu, jeżeli zastosuję szeroki kąt, no to wówczas nie będzie go też za bardzo widać. Czasami się zastanawiam, czy używać do fotografowania takich, czy używać potem do obróbki takich narzędzi, w których po prostu likwiduje się różnego rodzaju elementy krajobrazu, czy też od razu lepiej jest tak fotografować, żeby ich jak najmniej było widać.
No niestety urbanizacja postępuje, a co za tym idzie, jesteśmy skazani na mnóstwo elementów, które będą znajdowały się wokół nas. Począwszy od powiedzmy jakichś kabli, czy też właśnie przekaźników, wież, masztów radiotelefonii. Tutaj znowu widać, jak rzeka bardzo mocno podchodzi do brzegu, zabiera ten brzeg. Tutaj widać pozostałości jakichś właśnie starych konarów. Jeden, drugi, trzeci. Tam jest z prawej strony kolejny. Tutaj też z tej strony widać następny konar. Ale tu trzeba być bardzo ostrożnym, bo jak tylko zrobimy krok do przodu, to popatrzcie, że mamy tu olbrzymią jamę i ta skarpa jest osunięta. Te drzewa dlatego są tam w wodzie, ponieważ owa skarpa została podmyta i osunęła się do wody wraz z pozostałościami drzewa, które rosło niegdyś tutaj nad brzegiem Narwi. Dlatego bardzo trzeba być tutaj uważnym i jednak przywiązywać dużą wagę do swojego bezpieczeństwa. To nie jest tak, moi drodzy, że gdzieś się tutaj pojawimy, przyjedziemy i nagle okaże się, że nasz wyjazd zakończy się tylko i wyłącznie sukcesem. I teraz jestem na cypelku, czyli w zakolu Narwi. Zaraz dojdę do, praktycznie rzecz biorąc, końca, ponieważ rzeka jest z tej strony i rzeka jest z tamtej strony. Słuchajcie, dzisiaj nastawiłem się na szukanie właśnie motywów związanych ze wschodem słońca i one najbardziej mnie pociągają. Na zakolu też można znaleźć bardzo fajne miejsce do kolejnego zdjęcia. Tam jest, jak widzicie, znowu fragment pnia pływający w wodzie i to jest właśnie owo zakole, czyli idzie w ten sposób dookoła, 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 dookoła i tutaj zakręca i płynie sobie rzeka dalej kolejnym zakolem. No i jeszcze popatrzmy sobie, to są właśnie bobrze, wycinki. Też tak oceniam potencjał tego miejsca. Przyglądam się, czy ewentualnie będzie to w przyszłości ciekawy kadr. No, myślę, że może być intrygujący. Tutaj niedawno zupełnie fotografowałem zachód słońca. Myślę, że to była bardzo ciekawa, udana sesja. A teraz przyglądam się, czy dokładnie kilkaset metrów dalej nie da się przyjechać po to, żeby sfotografować tutaj wschód słońca. No, zaraz dokonam pomiarów, bo dosyć ciekawie to miejsce wygląda. Mamy tutaj bowiem samotne drzewo. Owo samotne drzewo dosyć ciekawie może odbijać się w wodzie. Jest miejsce z dużym potencjałem, akurat o tej porze roku, bo wschód słońca będzie następował właśnie w okolicach owego drzewa, także tam się rozjaśni niebo. Chmury, które ewentualnie jeszcze mogą się odbić ładnie w wodzie. No i w miarę dobre dojście i bezpieczne, bo też jest tutaj taka namiastka plaży. Ten piasek się wygładzi, też może być dodatkowym tematem na zdjęcie. W wodzie jest pień drzewa. Już długo leży w tej wodzie. Tutaj wiatr zawsze ma się gdzie rozpędzić, bo Dolina Narwi jest olbrzymią pustą przestrzenią, a co za tym idzie, nic go tutaj nie zatrzymuje. Wieje więc silnie i radośnie. Ileż tych łabędzi leci. Obserwując to, co się dzisiaj dzieje, no, można chyba powiedzieć, że sezon przelotów trwa. <laughs> Do gęsi, kaczuszki, teraz łabędzie. Przed chwileczką tutaj troszeczkę poskradałem się za krzaczkami, ponieważ zauważyłem, że jest tam stado żurawi, więc podszedłem delikatnie, popatrzyłem, zrobiłem kilka zdjęć i wróciłem znowu w to samo miejsce. Nie chcę ich za bardzo straszyć, ponieważ wiem, że mnóstwo ptaków jest teraz w czasie przelotów, a to powoduje, że są po prostu zmęczone. Jeżeli już tutaj przysiadają, to po to, by odpocząć i nie chcę ich bez potrzeby straszyć. Już jestem w tym miejscu, w którym mam zaplanowane ujęcie kończące mój dzień i mój plan polega na tym, że chciałbym sfotografować słońce, które będzie zachodzić na końcu tej drogi. Według moich pomiarów może stać się to już dzisiaj, ale lepiej byłoby zrobić to za tydzień. Natomiast wydaje mi się, że o ile dziś jeszcze jest szansa na dobrą pogodę, bo na razie jest warstwa chmur w tym miejscu, ale jest ona niezbyt gruba i tam poniżej widać lukę i jest szansa na to, że nie nasunie się tutaj kolejny jakiś front atmosferyczny, tylko właśnie będzie widać spadającą tarczę słońca. Ja mam zrobione tu już zdjęcie, tyle tylko, że wówczas słońce zachodziło daleko do osi drogi, a może dzisiaj się ułoży to wszystko w ten sposób, że zachód słońca będzie na osi drogi i jeszcze do tego dojdzie ciekawy układ chmur. To naprawdę wówczas byłby taki kompletny kadr. Jak więc widzicie, przygoda czeka tutaj ta fotografa na każdym kroku, ponieważ z jednej strony plany, a z drugiej strony rzeczywistość. I nigdy nie wiadomo, muszę rzucić okiem, czy w ogóle ten mikrofon działa, moi drodzy, bo tak ciągle sobie gdzieś tam idę, idę. Ileż to ja kroków już dzisiaj zrobiłem? Zaraz sprawdzę. Przypnę to sobie tu, niech sobie dynda, a ja rzucę okiem na mój zegarek, który mierzy mi także kroki. No proszę. Proszę bardzo, 10 289 kroków już zrobiłem. Przygotowałem sobie już kadr, ale tam na horyzoncie pojawił się jakiś wał chmur, front jakiś ku mnie zmierza. No i nie wiem, czy uda się to sfotografować dzisiaj, czy też niekoniecznie. Na razie przygotowałem akumulator. Wymienię, bo już cały dzień jadę na jednym akumulatorze. Jest dosyć wydajny, chociaż z drugiej strony nie robiłem za dużo zdjęć i dlatego teraz przed już tym newralgicznym czasem fotografowania na razie wymienię akumulator, a potem będę czekał na to, co się będzie dalej działo. Kadr przygotowałem w ten sposób, że mam tutaj obramowanie z tych dwóch wierzb i tutaj też jest mała wierzba z tej strony. No i mam nadzieję, że słoneczko spadnie na osi drogi. Na razie mam taką nadzieję, bo za chwilę to ono spadnie za po prostu powałę chmur i tak się skończy moje dzisiejsze pilnowanie i planowanie. Tutaj nad głową mam czyste niebo. Tam, jak widzicie, leci teraz samolot. Jest tutaj korytarz powietrzny.
No ale tam na zachodzie niestety widać już front, który nadciąga, czy też gęstą chmurę. No i niestety słońce spadło za tę powałę chmur, ale w takiej sytuacji przeniosę się jeszcze po to, żeby fotografować już po zachodzie słońca w okolice Narwi. Aparat w rękę i jeszcze postaram się przejechać. No to jest właśnie pożytek korzystania ze środka lokomocji, jakim jest samochód do szybkiego przemieszczania się pomiędzy poszczególnymi punktami. Niestety chmury się nie zaczerwieniają, tak jak myślałem. Akurat przy moim motywie. Z tamtej strony tak, a tutaj niekoniecznie. Więc już pokazuję Wam, to jest ten mój motyw z drzewami, a tam delikatnie jest czerwień. Nic nie szkodzi. Myślę, że jeszcze poczekam przez chwilę, bowiem niebo jest bardzo, bardzo jasne. Wiatru nie ma. Jest taka flauta, wszystko się uspokoiło. Piękne odbicia są natomiast w wodzie, bo woda jest właśnie taka gładziutka, wypłaszczona, ale niestety chmur nie ma za dużo nad moją głową. No to jest nieustanny problem fotografa, że albo za dużo chmur, albo za mało, tak? Tam było za dużo i zakryły mi słońce, a tu mam za mało. O, proszę, lecą żurawie. Już. Dzisiaj rano zaczynałem po drugiej stronie, czyli dokładnie w tamtym miejscu. Dokładnie, dokładnie, dokładnie po drugiej stronie. Tam fotografowałem wschód słońca, a teraz fotografuję zachód słońca w linii prostej. Jest to ze 20 metrów, a był to cały dzień cudownej podróży w poszukiwaniu przygód, nowych miejsc, w poszukiwaniu zdarzeń, które mogą przynieść w przyszłości ciekawe kadry. Także dziękuję Wam serdecznie za to, że spędziliście ten czas ze mną i do miłego zobaczenia w następnym odcinku mojej opowieści o fotografii. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć, pa!